Cześć, witamy Cię w środę na naszym treningu z wyzwania Forma do Świąt. Dzisiaj zajmiemy się brzuchem. Na treningu jest z nami Damian i Ola. Jak po ostatnim treningu się czujecie?
Wszystko mnie boli.
Wszystko boli, do tej pory, tak? No to, no to się bardzo cieszę. Działamy dalej. Dzisiaj trening na brzuch. Zaczniemy sobie od rozgrzewki, przejdźmy sobie na koniec maty, przejdźmy sobie do przysiadu, ręce na ziemi, przejdziemy sobie do przodu, zatrzymaj, pies głową w dół, deska i wróć ręce w tył. Kręg po kręgu góra, wspięcie na palce. Ręce na ziemię, przejdź do przodu, pies głową w dół, deska i ręce w tył. I znowu wspięcie, ręce na ziemię, pies głową w dół, deska i wróć. I znowu ostatni raz, pies głową w dół. Zatrzymaj się w wysokiej desce, odłóż kolana na ziemię i teraz powolutku położymy się na ziemi, ręce przed sobą, wróć i do góry, pozycja dziecka. Znowu zaokrąglij plecy, wyprostuj, połóż się, ręce przed sobą, ręce przy klatce, wyjdź do góry i zatrzymaj. I znowu zaokrąglij plecy, odłóż przed sobą, przy klatce, zaokrąglij plecy. I jeszcze raz. Przed sobą, przy klatce, zaokrąglij. Zostań. Włóż teraz prawą rękę pod lewe, pod lewą pachę, odłóż ucho na ziemię. Cztery, trzy, dwa, zmień. Hop, druga strona, ucho na ziemię. Cztery, trzy, dwa, stop. Wyjdź do przodu, rozciągnij grzbiet w dłoń jeden, centrum, drugi, dwa na raz. I teraz idziemy do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Ostatni raz. Dobra. Położymy się na pleckach. Tak? Kładziemy się na pleckach i teraz słuchajcie. Wysoko biodro w górę, odłóż pupę na ziemię. Wysoko, odłóż. Ustawiliśmy się do siebie specjalnie bokiem, żebyś nas dobrze widziała, widział. Świetnie, hop. Ostatni raz, teraz ręce za głowę, ręce na potylicy, mocne spięcie brzucha, oderwij łopatki, zatrzymaj. Super i wróć. Teraz dodaj wdech, wydech, wdech, wydech. Pospinamy troszeczkę brzuszek, poddychamy, wdech nosem, wydech ustami. Wdech, wydech. Ostatni pięć, Cztery. Pamiętaj, żeby nie ciągnąć szyją, żeby tutaj tylko i wyłącznie pracowały mięśnie brzucha. Dwa. Ostatni raz zatrzymaj, unieś nogi do góry, ręce do góry, zatrzymaj. Teraz tak, nogi kąt prosty, cofnij kolana w tył, lędźwia przyklejone. I teraz raz jedna ręka za siebie, centrum i druga. Pracujemy. Raz jedna, raz druga. Pokażę tutaj na Damianie, o co mi dokładnie chodzi. Chcę, żeby lędźwia były przyklejone. Dociskamy mocno lędźwia do ziemi, tak? Oczywiście tak, żebyście się też czuły komfortowo, tak? Bez przesady, ale chcę, żeby ten brzuch był spięty. I raz jedna, wydech, wdech i wydech. Super. Ostatni. Hop. Dobra, teraz zatrzymamy i teraz słuchajcie, pięta do ziemi i wróć. Pięta do ziemi i wróć. Hop, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze cztery, trzy, dwa, ostatni. Super, kolana do klatki, bujamy się prawo, lewo. Masujemy nasze plecki. Teraz powoli przód, tył, przód, tył. Siadamy, stop. Teraz stópki razem. Tak, rozpychamy kolana, zatrzymujemy i dynamicznie raz w jedną, centrum, drugą. Raz w jedną i w drugą. Ostatnie dwa. Hop, tak, odkładamy do przodu i powoli wstajemy. Wow, dobra, lekki truchcik. Ostatnie, popatrzcie, będą pajace. Do boku, do przodu. Jeszcze chwila trucht i zaczynamy. Trzy, dwa, jeden, go. Raz, dwa, trzy. Dogrzewamy się. Uśmiechy na twarzy. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, jeszcze, jeszcze chwilka. Mocno, mocno przyspiesz. Dawaj, dawaj. <laughs> Ostatnie. Pięć, cztery, trzy, dwa. Zaraz bieg bokserski ostatni. Dawaj, ostatni bieg. Dawaj, dawaj mocno. Przyspiesz. Ostatnie, ostatnie. Pięć, cztery, przyspiesz. Rozłóżcie. Trzy, dwa i jesteśmy gotowi. Część główna. Ok, no to zaczynamy naszą część główną. Stajemy sobie szerzej, będziemy robić spięcie na palce i deskę.
Pierwsze ćwiczenie. Let's go. Spięcie na palce, hop, deska. I wróć. Spięcie na palce, hop, deska. Tak jest, to jest nasze pierwsze ćwiczenie. Teraz można dodać podskok i nóżki wypuszczamy w tył. Też w podskoku, słuchajcie. Hop, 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 hop. Ja zostaję w wersji łatwiejszej dla osób, które nie są w stanie skakać. Mogą spokojnie robić sobie wersję łatwiejszą. Można robić szybciej, wolniej, jak dacie radę. Ostatnie, słuchajcie, dziesięć sekund. Jeszcze chwila. Ostatnie, stop. Pięknie. Przechodzimy sobie do drugiego ćwiczenia. Przejdźcie sobie za matę. Możesz sobie troszkę przesunąć matę do przodu. I na razie robimy raz, wróć, raz, wróć. Zaczynamy za trzy, dwa, jeden, go. Raz, wróć. Popatrzcie na nasze ramiona. Pomagamy sobie ramionami. Czyli raz prawa, raz lewa noga do przodu. Ładny twist. Dodaj sobie ręce. A my spróbujemy teraz w podskoku. Raz, dwa, raz, dwa. Zróbmy razem, dobra? Raz, wróć. Raz, raz, raz. O, teraz fajnie będzie. Spróbuj z nami. <laughs> Owszem, to jest zabawa. Hop, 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 hop. Pięknie. Stop. Przejdziemy do leżenia i do wijaków. Na razie wersja łatwiejsza. Hop. Kładziemy się. Raz jedną nogę, raz drugą. Można mieć kolana zgięte. Zacznijmy od kolan zgiętych. Raz. Wdech, wydech. Obie ręce do góry. Słuchajcie, to jest wersja najłatwiejsza. Damian, pokaż wersję trudniejszą, kolana proste. Kolana proste, Damianku. O, i teraz. To jest wersja trudniejsza, tak? Góra, wróć. Ola robi teraz łatwiejszą wersję z kolanami zgiętymi, tak? Ale wracasz do kolan zgiętych, tak jak ja. Hop. Wróć. Więc wybierzcie sobie na razie swoją wersję, czy to trudniejszą, czy łatwiejszą. Pamiętajcie, że lędźwia są aktywne, tak? Żebra do pępka, spinacie mocno brzuch, słuchajcie, dobra? Oddychamy, oddychamy. Jeszcze chwilka. Ostatnia. I pięknie, dobra.
Sobie do kolejnego e, ćwiczenia. Dalej leżymy. Pięty na ziemi. Podnosimy nogi, dotykamy pięt i pięt i bardzo powoli wracamy. Let's go. Góra dotknij i powoli wróć. Wdech, z wydechem góra. To jest kolejne ćwiczenie na brzuch. Wdech, wydech. Brzuch ma dzisiaj palić. Wydech. Pokaż, Damianku, super wydech. Starajcie się, e, jakbyście mieli e, coś między stopami. Pokażę tutaj na Damianie, na przykład Damian, wyobraź sobie, trzymaj ręcznik między stopami, teraz do góry. Raz, odłóż. Raz, odłóż. Czy nie czujesz bardziej? Do, bardziej, tak? Więc jeżeli macie, słuchajcie, ręczniczek, to można sobie go włożyć między stopy, tak? Jak na Oli pokażę, proszę Olu. Hop, góra i dotknij pięt. I teraz dotknij pięt i wróć. Bardzo ładnie. O to chodzi. Ma być moc, ma być energia. Macie czuć, że brzuch pali. Stop. Ok, ręczniczek na swoje miejsce. Przechodzimy sobie teraz do deski na kolanach i będziemy sobie obracać bioderka raz prawo, raz lewo, miednicę, tak, kolanach. I teraz biodro raz jedna strona, raz druga. Jesteśmy na kolanach. Pokażę to ćwiczenie również bokiem. Tak, hop, podnieś miednicę, głowa na przedłużeniu, kolana razem, raz w jedną, raz w drugą, raz w jedną, raz w drugą. Teraz dla odważnych podnieś kolana do góry, stópki razem, złącz stopy i mocno pracują skosy, jeszcze piętnaście sekund. Dawaj, dawaj, dziesięć. Tak. Hop, wydech, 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 wydech. Oddychaj. Ostatnie sekundy. Nie wiem, czy już nie jest przerwa. Tak, była już przerwa. Chyba tak, no nic. Wstajemy. Trochę nam przerwy ubyło. To nic. Zaczynamy. Spięcie na palce i deska. Chyba już jest przerwa. Krzyczeliście pewnie, Domi, Domi, przerwa. Nie zabieraj nam przerwy. <laughs> Dobra, można wersję trudniejszą robić, czyli podskok i wypuść nogi tył. Tylko jak robisz ten wypad nóg, staraj się trzymać biodra, tak, żebyś absolutnie nie puszczała bioder. Lepiej, żebyś miała, tutaj pokażę bokiem, trochę, trochę wyżej. Chodźmy, obróćmy się tyłem, bokiem do... I teraz pokażmy biodra wyżej, tak? Żeby nie puszczać bioder w dół, tak? Trzymamy mocne mięśnie core, hop, hop i stop. Pięknie. Twisty, twisty. Można już zacząć wersję trudniejszą, czyli raz, raz, raz. Lecimy, a kto potrzebuje, może robić sobie takie w marszu. Let's go. Hop, raz, hop, hop.
Oddychamy. Szerzej nogi, słuchajcie. Szerzej, szerzej. Wszystko gra? Dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. dwadzieścia sekund. Czujecie już? Czujemy. Dobrze. piętnaście. dziesięć. cztery. trzy. dwa. Los! I wijapy. Bardzo ładnie. Damian zaczyna wersję trudniejszą, Ola łatwiejszą. Ja pokażę najtrudniejszą. Kto będzie chciał, da radę, to zapraszam. trzy, dwa, jeden i góra. Popatrz na nas. Albo lędźwia przyklejone, kolana proste jak u Damiana, albo wyjście do siadu, tak jak u mnie. Tak. V-up. Najłatwiejsza wersja. Ola Wam pokazuje. Wybierz swoją wersję. dwadzieścia sekund. Bardzo ładnie pokaż Damian, Olu, tak żebym Was widziała. Teraz Ty pokaż, jak robisz. Dawaj, no ja wiem, że brzuch piecze. Piecze brzuch? Piecze, dobrze, o to chodzi. I luz. Bardzo ładnie. Zostajemy, zostajemy, nie wstajemy. Nie, nie, nie. Zostajemy, nigdzie nie idziemy. Pięty na ziemię, ręce za głowę, kciuki na, po, tutaj na karku. Trzymamy głowę, dotykamy pięt, wracamy, zaczynamy. Wydech, wydech, wydech. Delikatnie odkładajcie stópki na ziemię, żeby nas sąsiedzi nie słyszeli. <laughs> Tak, super, Damian. Tak, Olu, czujesz brzuch? Pewnie, że tak. A ty czujesz? Super. Przypominam, że dalej ciśniemy z pisaniem komentarzy. Czekam na twój feedback po treningu. Co więcej, pamiętaj, że dalej kontynuujemy detoks cukrowy. Zaznaczaj w swoim kalendarzu X-em dni bez cukru, a jeżeli zdarzyło się coś zjeść słodkiego w ciągu dnia, pamiętaj, żeby oznaczyć to cukierkiem. Ostatni raz, luz. Świetnie. Przechodzimy sobie do deseczki na boki. Zaczniemy od kolana ziemi, żeby tutaj już zaktywować mięśnie. Jak powiem góra, to podnosimy. Ty możesz zostać z kolanami na ziemi, a możesz je razem z nami podnieść. Zacznijmy sobie od deseczki i na boczki. Raz, raz, raz. Miednica podwinięta, głowa na przedłużeniu kręgosłupa, słuchajcie, stópki raz. Cały czas pępek do żebr ciągnie. Macie czuć mięśnie brzucha. Chcę, żebyście dodali do tego ćwiczenia oddech. Wdech, wydech. Ok, podnosimy kolana.
Tak. Pokaż, Olu. Super, fajny zakres. Jeszcze podbij miednicę. Tak, żeby cały czas, słuchajcie, tu podbijamy. Podbijamy. Macie tutaj czuć skałę, mocny brzuch. Ostatnie pięć sekund do końca. I luz. Mamy to, jesteśmy w połowie. Można się wytrzeć, tak? I lecimy, słuchajcie, kolejna runda. Stajemy sobie szerzej i od razu możemy robić wyskok deska lub wersja łatwiejsza razem ze mną. Czas start. Hop. Tak, ja robię wersję łatwiejszą. Ola z Damianem robią wersję trudniejszą, tak? Ja jestem z Wami. Pamiętajcie, że te treningi są dla wszystkich. Pięknie. Let's go, let's go. dwadzieścia pięć sekund. Cieszymy się, że jesteś dalej z nami. To jest nasz siedemnasty trening na brzuszek. Tak jest, dziesięć sekund. Dawaj, dawaj. Ostatnie razy. I luz. Pięknie, mamy to. Idziemy sobie za matę. Tak, wszystko ok? Ok? To zaczynamy za chwilę. Lekki truchcik. Już mamy, wiecie, tętno podniesione, ciało rozgrzane. No to zaczynamy, go! Raz, raz. Szerzej nogi, kolana zgięte. Robisz z nami w tempie? Ha! Dobrze! Jest moc! Uśmiechy! Jest energia! Oddychamy. Ostatnie piętnaście sekund. Dawaj, dawaj. Hop, hop. Szerzej nogi. Los. Wow. Dobra, idziemy na matę. Dwa ćwiczenia na brzuch. Pierwsze V-upy. Drugie spięcia brzucha z zapięciem pięt. Tak, Ola łatwiejsza, Damian średnia. Zaczynamy. Kto chce razem ze mną wychodzi do pełnego V-upa. Kręg po kręgu do siadu. Wdech i wydech. Pamiętaj, żeby w tych ćwiczeniach na brzuch nie angażować szyi, czyli nie idzie absolutnie pierwsza szyja. Najpierw zaangażuj mięśnie brzucha.
Wyjdź brzuchem. Dodaj wydech. Pięknie. Masz czuć mięśnie brzucha. W ogóle myśli o mięśniach, które się trenuje podczas treningu, to wtedy, uwaga, jeszcze bardziej je angażujesz. Spróbujmy, Damian, pomyśl teraz o swoich mięśniach, które teraz pracują. Ola to samo i zobaczcie różnicę. Jak pomyślisz o tych mięśniach, to o dziwo lepiej się je czuje, prawda? Czuć mocniej, stop. Bardzo dobrze, o to chodzi. Ręce za głowę, pięty zostawcie tak jak my. Pięty na ziemi, wychodzimy do góry, wydech i wdech. Jeszcze nie, jeszcze mamy chwilkę. Let's, uwaga, go. Wydech, wydech. Jeszcze tylko przypomnę, że nasze wyzwanie powoli niestety dobiega końca. Cudowna przygoda. Naprawdę jestem z Ciebie mega, mega dumna. W ogóle jestem w szoku, ile z Was wzięło udział w tym wyzwaniu. Bardzo Wam za to dziękuję. Nawet nie wiecie, jaka to jest dla mnie niespodzianka, ile radości mi to sprawiło. Przez te sześć tygodni, już niedługo siedem, z Wami tutaj być na tej macie. Cudowne przeżycie. No i mam nadzieję, że dołączysz do nowego wyzwania. W styczniu, w styczniu będzie wyzwanie mega dopicowane. Mam nadzieję, że weźmiesz udział. Trzymam kciuki. Stop. Deseczka. Trzymam kciuki, żebyś wzięła, wzięła, wziął udział, żebyśmy kontynuowali naszą wspólną wolną przygodę. Ok, deseczka. Na razie na kolanach, stop, stopy razem i na boki, tak? Takie piętnaście sekund sobie zróbmy na kolanach. Jeżeli Ty już jesteś gotowa, ponieś nogi w górę, a jeżeli nie, no to możesz zostać z kolanami na ziemi. Ok, podnosimy wszyscy kolana. Jeszcze tylko jedna uwaga. Popatrzcie się na dłonie Oli i Damiana. Nie mamy dłoni razem. Chcę, żebyście mieli dłonie otwarte. Nie zamykajcie się tutaj w barkach. Otwórzcie tu ładnie dłonie, tak jak oni. I nauczcie się już robić tak deskę. Nie w ten sposób, tylko w ten. Dobrze? Próbujemy. Jeszcze chwila. Jeszcze pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wow! Trzecia seria za nami. Tak, wstajemy. No i lecimy ostatni raz. Już, ale szybko, nie? Szybko ten brzuch leci. Tak przyjemnie, prawda? Ach, będzie płaski brzuch. Let's go. Zaczynamy. Hop i deseczka. Wydech. Pięknie. Dawaj, dawaj. Hop, hop. Pamiętaj o wersji łatwiejszej. Możesz ją spokojnie robić. Ale jeżeli dasz radę z nami robić wersję trudniejszą, no to oczywiście Cię zapraszamy.
Wydech. Pięknie, jeszcze piętnaście sekund. Pięknie. Ajajaj, ostatnie sekundy. Ostatni raz. Stop. To było mocne, nie? <laughs> Dobra. Lekki truchcik. Ostatni raz. Cztery, trzy, dwa i let's go. Raz, dwa. Szerzej nogi. Fajna zabawa, nie? <laughs> Trening daje mnóstwo endorfin. Pewnie zauważyliście, że wasze samopoczucie jest lepsze. Macie więcej endorfin. Nie jesteście tak zmęczeni w ciągu dnia, tak? Jeżeli do tego odstawiliście cukier podczas naszego wyzwania, to już w ogóle petarda. Powinniście się czuć mega w formie. Jeszcze chwila. Wydech. Stop! Mamy to. I jedziemy. Brzuszek. Wiapy jednonóż, a potem spięcia brzucha. No to let's go. Wybierz swoją wersję. Każda wersja jest w porządku, na miarę swoich możliwości. Już to jest ostatnia seria, już naprawdę blisko końca. Jak tam, Damian, się czujesz? Dobrze? Bardzo dobrze. Olu? Super. A ty? Jak się czujesz? Dobrze. Cieszę się. piętnaście sekund. dziesięć. Ostatni raz. Ok, chwila przerwy. Podnieście sobie biodro do góry. Rozprostujmy tutaj mięśnie brzucha. Poddychaj sobie wdech, wydech. Mocno oddychamy. Pięknie. Odłóż ręce za głowę. Przejdź na pięty, wdech i z wydechem dotknij pięt i wróć. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Pokaż, Damian. Super. Bardzo ładnie. Słuchajcie, jeżeli macie jakiekolwiek pytania do mnie, śmiało do mnie piszcie.
Zawsze służę pomocą, zawsze jestem tutaj z Wami, żeby Wam pomóc. Jeżeli też macie pytania, jeżeli chodzi o technikę wykonywanych ćwiczeń, to słuchajcie, śmiało możecie się nagrać podczas treningu, jak ćwiczycie, podesłać mi linka, podesłać mi wideo na, na Instagramie czy na, na Facebooku, na Messengerze. Jak ćwiczycie, ja Wam powiem, doradzę, czy wszystko jest ok, tak żeby ten trening był dla Ciebie maksymalnie bezpieczny. Ostatnie dwa razy i luz. Ok, kochani, ostatnie ćwiczenie robimy razem, wspólnie. Słuchajcie, już kolana w górę. Nie ma przeproś, od samego początku lecimy kolana w górę i na boki. Dobrze. Ręce szeroko, stópki i lecimy. czterdzieści pięć sekund, oddychamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Pięknie. Oddychaj, oddychaj. Ostatnie dwadzieścia pięć sekund. Jeśli już nie dasz rady, spokojnie możesz przejść na kolana. Podwijaj miednicę. piętnaście sekund. Ostatnia seria jest najgorsza, wiem. Ostatnie sekund. Ale piecze ten brzuch. Wszystkie skosy już na maksa czuć. Cztery, trzy, dwa, jeden. Alleluja! Koniec! Brawo! Okej, napijmy się wody. Jak było? Super, czu-, czuliśmy brzuch jak pali. Super, ja też mega czułam. Oddychamy. Przejdziemy sobie teraz do pozycji kobry. Tylko baby kobry. Ręce szeroko, wyciągnij szyję, długi brzuch i bujamy się prawo, lewo. Ach, teraz przyjemnie dla brzucha, prawda? Mm. Pięknie. Super. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Słuchajcie, odłóżmy. Teraz pięta do pośladka, lewa pięta do pośladka. I teraz tą lewą nogę przenosimy do boku, tylko dajmy ręce sobie na bok. Tak, dajmy ręce na bok i przenieśmy. Odłóżmy ucho na ziemię i zostańmy. Chwileczkę, otwórzcie kolano. Zostańmy w tej pozycji. Cztery, trzy, dwa, centrum, pięta do pośladka. Złap ręką, zatrzymaj. To był mocny trening, ale fajnie jest po treningu. Masz tego satysfakcję, że zrobiłaś, zrobiłeś dobrą robotę. Centrum, druga strona, pięta do pośladka i teraz przenieś prawą nogę do boku, zostań na uchu. Tak. Daj sobie daj lewą rękę do, prawą rękę do przodu. Tak, nie, nie, tak jak byłeś. O, super. Nie, tą rękę daj do przodu. O. I trzymaj. O, super. Oddychamy.
Pięć, cztery, trzy, dwa. Centrum. Pięta do pośladka. Super. I trzymamy. Przejdźmy znowu do baby kobry. Zatrzymajmy i teraz popatrzmy za siebie. I druga strona. I znowu za siebie. I druga strona. Pięknie. Teraz połóżmy się, ręce przy klatce. Kobra, wyciągnij się, zahacz palce stóp o ziemię. Pies głową w dół, lekki marsz i podejdź rękami do tyłu. Podejdź rękami, zatrzymaj, złap za paluchę duże u stóp. Przyjdź do głębokiego siadu, zatrzymaj, długa szyja. Teraz ręka na ziemię, otwórz klatę, popatrz w sufit. Centrum, druga strona. I centrum. I centrum. I centrum. Ostatni raz. Ok, zatrzymaj, rozpychamy. Biodro w górę, kręg po kręgu góra. Stań sobie na jednej nodze, na prawej i otwórz jeszcze parę razy biodro. Cztery, osiem, trzy, dwa, jeden i druga strona. Otwórz. Cztery, trzy, dwa, jeden i mocne wdechy. Wdech, wydech, wdech, wydech, ostatni wydech i brawo! Brawo Damian, brawo Ola! Do zobaczenia w piątek!